Siemaneczko, z tej strony Jakub i wracamy do kolejnego odcineczka z serii StarCraft. No i co w sumie? Zostały nam ostatnie dwie misje kampanii Terran. Wielka Ofensywa oraz misja dziewiąta. Chyba, tak mi się zdaje. Zergi zwabione przez sygnał emitera psionicznego zaatakowały wściekle i unicestwiły niczego nie spodziewające się siły Konfederacji. Raz jeszcze flota Protosów pod dowództwem wysokiego templariusza Tazadara przybyła i obróciła powierzchnię planety w popiół. Wielka ofensywa, okręt dowodzenia Hyperion, orbita geostacjonarna.
Witaj, komandorze. Odbieramy transmisję.
Zbliża się moment naszego ostatecznego ataku na Konfederację. Jednak zanim zaatakujemy Tarsonis, musimy przebić się przez niezwykle silną obronę planety. Generał Duke przeprowadzi odprawę.
Broniłem Tarsonis w ponad trzydziestu dużych bitwach, więc znam na wylot ich defensywę. Posiadają trzy główne platformy orbitalne, które służą za bazy dla floty Konfederacji. Jeśli zaatakujemy centralną platformę, powinniśmy wywołać dość zamieszania, aby niewielki oddział mógł przebić się przez obronę planetarną.
Generale, jestem pod wrażeniem. Nie wiedziałem, że stosuje pan ataki czołowe.
Platform bronią konfederaccy żołnierze z eskadr Delta i Omega, ale nie mogą się równać z moimi ludźmi z eskadry Alfa.
Aha.
Pomyłka, poprawiam. Jednak będą jeszcze trzy, trzy misje. Ta, następna, co będzie Kerrigan oraz misja związana z, z Raynorem. No dobra. Y Duke.
No mów!
Gonorad. Mamy nowe jednostki. Duchy. Wy to widzicie, jak, jak oni idą. Wy to widzieliście. Tam
Centrala oczekuje rozkazów.
te upośledzone ruchy. Dobra.
No mów!
Duke.
W porządku.
Prowadź współrzędne.
Czoł, moje la, ten...
Zapnijcie pasy, chłopcy.
Moje siły powietrzne. Budynki już zapieprz, zapieprzają. Dwie siedziby aż.
No dobra.
Czego tam?
Patrz, jak wszystko, przy, przy, wszystko zostało uszykowane.
Boża? Nie do wiary. Eskadra Alfa nigdy nie pozostawiłaby tego sprzętu. Co za partactwo.
No dobra. Lądujemy. Jeden tu. O, to są już silosy rakietowe, czyli atomówki będziemy mieli.
Czego tam?
Dobra. Lądujemy wszystkimi jednostkami. Znaczy wszystkimi budynkami. Jeszcze jeden powinien być, mi się zdaje. O, mamy wskazówkę. Wykorzystaj duchy do prowadzenia pocisków jądrowych. No to chyba już koniec bawienia się. Tytuł. Yy, koszary jedne tu. Powinno być drugie? Czy mi się zdawało, że jest tylko jedno? Dobra, nieważne. A tu drugie. Mhm. Więc mamy yy, ten, yy, magazyny na, na, na maksa wypełnione. No dobra, to zacznijmy, od, do, zacznijmy ten rozbudowę od magazynów.
Nie mam całego dnia.
Centrala oczekuje rozkazu.
Dowódcy ten, dobra, wojska rozstawmy, bo tam widzę, że są pierwsze jednostki, pewnie eskadry beta i eskadry, to chyba delta była, nie?
Za mało minerałów.
Dobra, to ty tu, a ty tu. I silosy rakietowe. Dosyć, no, drogie w utrzymaniu, wyprodukowaniu raczej, ale dobra, poradzimy sobie. No dobra, obejdźmy nasze jednostki nowego ducha. One ogólnie mają tak same, same umie-, umiejętności jak Kerrigan, tylko strzelają atomówkami. Ale żeby mogły wykonać strzał, to musi być tutaj jedna wyprodukowana. Dobra, to zmienimy was. Ty będziecie dwój-, dwójka, a wy jedynka.
Czego tam?
Dobra. Jak tu wygląda sytuacja w sytuacji? Tu zrobimy dwóch. Dorekrutujemy E S K. Zwiększymy tempo. Tak.
Nie mam całego dnia.
Hmm, a nowa jednostka. Kurde, jak to było po polsku?
Powinno się udać.
Ta jednostka jak miała? Zapomniałem, jak okręt ten, ten miał.
Nie mam całego dnia.
Dobra, idźcie, zajmijcie się nimi. To mamy nowe dwie jednostki. Mamy ten statek, co za-, nigdy nie pamiętam, jak się nazywa po polsku.
Brawo!
Po angielsku to był Battle Cruiser. A jak po angiel-, a, a jak po polsku, to nie wiem. No i ducha. Dobra. E S, E, E, E R K kolejne.
Kurde, znowu mi coś tu. Mała przerwa, cięcie. Dobra, dobra, już wszystko gra. Ech, dobra. Jak w ogóle tą misję mam rozegrać? Co ja muszę w ogóle zrobić, tak szczerze? Oprócz chyba tylko rozpierduchę. Okej, dobra, to tu będą E R K. Ty, przyjacielu, zacznij już budować kolejne, kolejne magazyny, bo jak widzicie, nasza gospodarka jest blokowana przez zbyt mały dostęp, zbyt małą ilość magazynów. A jednostki gazu tutaj są, a tu nie ma gazu? O kurczę, a bez gazu to my tutaj, znaczy Wespanu, bez Wespanu to my tutaj, już nie powiem co możemy robić. Na Marines będzie ciężko, bo tu już przeciwnik też będzie, no będzie miał wszystkie potrzebne jednostki. Czyli on też będzie miał battle cruisery oraz czołgi. I tu będzie trzeba wybudować pewnie rakietę, ten, obronę przeciwpowietrzną.
Śmiało, komandorze. Formacja ofensywna.
Mhm. Dobra. Battle tutaj. Tutaj.
Za mało minerałów.
No, pewnie trzeba będzie.
Zgłaszam się. Wektor ustalony. Współrzędne odebrane.
Nie trafił, haha.
Formacja ofensywna. Współrzędne odebrane. Formacja ofensywna.
Dobra. <clears throat> Jak to rozegramy?
Przyjąłem.
Dobra, E R K. Jeden E R K tu. Drugi zacznij ten, wydobycie, wydobycie. Ty tu. Ty tu. Będziemy mogli dać więcej tych do, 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 do tego. Do, do wydobycia, bo jest większa odległość, jaką muszą przed ten, no, no pokonać. Dobra. Jakie wiedzi... Trzeba ustawić, bo będą się blokować. Dobra, Goliatów nie możemy robić, bo trzeba budyneczek i zbrojownię. Jak ja to chcę rozegrać? Na pewno chyba będzie trzeba dobudować jeszcze jedne koszary. E R K, ile tu jest ich? Jeszcze jeden damy. Albo może zaczniemy już stację inżynieryjną i żeby tutaj przygotować się na atak powietrzny wroga. Tu też trzeba będzie wybudować. Tu za dużo tych miner-, minerałów nie ma. Więc nie ma co tak też...
Słucham?
Nie ma co się nad tym spuszczać.
Uwaga, może trochę trząść.
I za dużo ich nie robić, bo tutaj też ich nie ma. Więc trzeba będzie budować bazę numer dwa. No chyba, że tam mis-, mam zamiar tę misję przeprowadzić szybciej niż na, za początku zakładam. Dobra, E R K. Akademii nie mamy, nie? No oczywiście, że nie mamy. To ty zacznij budować tu ak-, akademię. I jednego tego. Kolejnego E R K.
Dobra. Czy może zrobimy sobie jedną atomówkę? A zróbmy jedną atomówkę do przetestowania. O dobra, E, E, E R K jesteś. Dobra, przyjaciel. To ty idziesz wali-, walczyć. Znaczy ten, walczyć z minerałami. Oj, wiadomość. Dobra. No to już na pewno jedną, to tak trzy wystarczą. Już widzę, że s-, s-, się blokujemy, zaraz zablokujemy. No bo w sumie ten, yy, nasza atomówka zajmuje aż ośmiu, no osiem slotów magazynowych, więc, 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 więc trochę znowu się zablokowaliśmy, kurczę. Na pewno mają z, z dwie bazy, czyli pewnie tu i tu. Ale znając życie, to jeszcze będą mieli bazy takie pomniejsze, żeby się przedostać, czyli tak przynajmniej cztery. Dobra. To wy zacznij... Dobra, nie, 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 nie. Ty już zacznij budować drugie koszary. Spokojnie, bo, bo jak widzieliście, budynki Terran można przenosić. To nawet jak położymy je w jakimś niefortunnym miejscu, no to je zaraz podniesiemy i będzie git.
Pocisk atomowy gotowy.
Dobra, y, atomówka została zrobiona. Mamy atak, atak nuklearny przygotowany. Spacja, spacja, spacja. Dobra, przyjacielu. Ostatnie. A ty kolejny magazyn, kolejny magazyn. Tu zaczniemy budować. No bo tu najwyżej jednostki latające będą wychodzić. O. Duchy. Duchy też nie są zbyt mocne ogólnie chyba. dziesięć zadają. Do... Dobra. Gotowe. Ym, no to kolejny magazynek. Tu, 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 tu. No, zbudowaliśmy, więc Marines. Dwa czołgi można zacząć produkować. Chcecie, chcecie mi to powiedzieć? Eee, no to wypróbujemy nowy cios.
Czego tam? W porządku.
Nowy cios, yy, znaczy główną umiejętność battle cruiserów, czyli tych statków wielkich, czy nie nigdy nie pamiętam nazwy.
Brawo!
A są one ten do wyprodukowania? Nie ma.
Brawo!
No. I tyle, jeżeli chodzi o nieefekto-, nie, nieprodukcyjnych E R K.
Baza jest atakowana.
No patrzcie, jak przewidziałem. Dobra. E R K zajmij się naprawą tego.
Duszki, duszki, duszki. Ale to jest zdolność zjawy. Ale my, a my chcemy, o. Ducha. Dobra. Na pewno będą nam jeszcze potrzebne jedne, jedne to. Jedna fabryczka. O Jezu, żeby dobrze, wy, dobrze nam, wy, dobrze nam wy, wyjeżdżało. Bo musi być ten tył jeszcze. O, tu. Dobra. Tryb oblężniczy. Mamy raz, dwa, trzy, tak. I jeden dół.
Za mało wespanu.
O Boże, Wespan. No dobra, to zacznijmy od, od strategii podstawowej, czyli ten, yy, czyli Marines.
Za mało minerałów.
Czyli mamy jeden i trzy, nie? Czyli dwa, cztery i, i jeszcze chyba dwa. Tu
Za mało minerałów.
i tu.
Zdecyduj się wreszcie.
Ojej, no dobra, więc ruszamy już nareszcie na ofensywę wielką. Znaczy wielką. Zacznijmy od pierwszych takich pobocznych zwiadów. Kolejny magazyn.
Badania zakończone.
Widzę, że też tu do dupy zbudowałem. Zmieścicie się tu, E R K? Dobra, miejmy nadzieję, że ten, że nie, nie skończy tutaj budować. Bo będzie trochę niefajnie.
Badania zakończone.
Dobra, mm, E R K gotowe. I czołgi, ob... czołgi już mają ten tryb oblężniczy. To przyjacielu. Czyli tak, na pewno cię, was wywalimy, bo nie będziecie mi potrzebni na razie.
Zdecyduj się wreszcie. Najwyższy czas.
Twoje jednostki są atakowane.
Poradzicie sobie z Goliatem? A nie. Widzicie? Jeden Goliat jak wyeliminował moją ekipę.
Lądowisko gotowe.
No to jeden e, duch.
Gdzie jedziemy? Z rozkoszą, ser!
Tu.
Czekam na rozkaz, ser!
Tu. I wy wrócicie jako ten ekipa, która zajmie się zwiadem.
Zdecyduj się wreszcie.
I może jak się odrobinę uda, to wiecie.
Ulepszenie opracowane.
Atomówkę wypróbujemy. O, o. Ach. No naprawiaj to, na co czekasz? Kurde, ci nie powiem co. Ja pierdzielę. Wszędzie nieudacznicy. Dobra, idziesz do Wespanu, bo jak widać. Dobra. Idziecie, panowie, idziecie. A ja moich, ten, budowniczych potrzeba, ty. A gdzie drugi? No jeju, jak już nie... Jak już nie klikniesz sam wszystkiego, to te gamonie jeszcze nie poradzą.
No. Dobra, wykończcie ich. Ty strzelaj do tego, a ty tam. A ten? O, mój duszek. No to wypróbujemy atomówkę.
Badania zakończone.
Mogę wam zaprezentować, jak to wygląda.
Wykryto odpalenie broni atomowej.
Będzie ten animacja, że wyleci? Chyba wyleciała, nie zdążyłem. No i za chwileczkę to poczekać. Jest namierzone przez ducha. No. O pierdyknij, ile mam czekać? O Jezu. I... O. No i pyk. I nie ma budyneczków. A ja nie mam obrony.
Nawet się nie zorientują, co ich trafiło. Dobra, znika.
No dobra, więc nasza eskadra została...
Twoje jednostki są atakowane.
Prześlij współrzędne.
Została pokonana.
Wektor ustalony.
Bez większego problemu, jak widać.
Śmiało, komandorze.
Zdecyduj się wreszcie.
Zgłaszam się. Przyjąłem. Wektor ustalony.
Nie mam całego dnia.
No to co, jedziemy z, z kontrofensywą. Powiedzmy, że to były tylko próby. Mała próba. Naszych możliwości albo ich braków, zależy z jakiej perspektywy patrzymy. Kolejna atomówka. Zrójmy na, żeby była.
No mów!
Dobra, pozbądźcie się go.
Zdecyduj się wreszcie.
Nie potrzebujemy słabych i chorych u nas. Czyli mamy będzie sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, jedenastu, dwunastu. Czyli dwa Goliaty. Znaczy cztery Goliaty i dwa czołgi. O Jezu, to będzie trudniejsza, to, to będzie dłuższa misja, niż mi się zdaje. Chyba ją nawet podzielę na dwa odcineczki. Hmm. Czy mi będzie potrzebny statek naukowy? Czy oni mają duchy? Mają. Ale czy ja chcę marnować na nich? No trzeba będzie przygotować obronę jakąś w ogóle. No bo będą, no na pewno będą wysyłać, bo to by było dziwne, jakby nie wysłali.
Nie mam całego dnia.
Dobra, to wy będziecie trójeczka.
No mów!
Gdzie mój statek, mój ten?
Pocisk atomowy gotowy.
No i wszystko jasne. Dwa jeszcze to róbcie dla wsparcia.
No mów!
Dobra.
Gotowy do jazdy!
Gotowy do jazdy.
Czekam na rozkaz, sir! Jadymy!
I trzeba teraz skrupulatnie pilnować gnoi, żeby nie było tej szopki co wtedy. A wy tu. A wy tu.
Nie mam całego dnia.
A mu...
Odniosłem dziwne wrażenie, że chłopaki strzela-, strzelają bez rozkazu, ale...
Tempo, tempo, tempo!
Się robi! Gdzie jedziemy? Wytaczam działa! Gdzie jedziemy?
Jawa oczekuje na rozkazy.
Dobra. Rozwalcie je! Nie, nie, nie!
Się robi!
Twoje jednostki są atakowane.
Cofnijcie się, cofnijcie się! To oni muszą do nas podejść, to oni muszą do nas podejść! Dobra, jedna baza zniszczona. Ognia!
Zdecyduj się wreszcie.
Ojeju. To będzie naprawdę trudniejsze, niż mi się zdaje, żeby się tu przebić. Chyba jednak zbudujmy pierw obronę.
Czego tak? Najwyższy czas.
No.
Jawa oczekuje na rozkazy.
Nie mam całego dnia.
No, kurde, zaznacz się. O. O kurczę. Wszystko idzie to przebijanie się. A gdzie mój E R K? Gdzie mój E R K? Trzeba go teraz dobudować kolejnego, zrekrutować raczej. O, jesteś. Ale w sumie ten kolejny się przyda, dobra. Wy wyjdziecie tutaj, do góry pójdziecie, na zewnątrz. I tak, już umieścimy jeden tak do przodu, drugi będzie też taki wyru-, ten wysunięty, a za nim damy czołgi. Żeby ten, że... Eee, nie!
Zdecyduj się wreszcie.
Dobra, podejść.
Powinno się udać.
Twoje jednostki są atakowane.
Czego tak? Czego tak?
Serio? Wygnoję.
Powinno się udać.
Dobra, szybko. Póki jest, póki mamy chwilę oddechu. Ty od razu st-, stań tu. No, do, dobra, do, no, no. Czterech. Tu pięciu. I, te, i oczywiście ten, nie? Broń przeciwpowie-, ten, przeciw, przeciwpowietrzną trzeba dobudować. Od razu. Ale trochę... Nie, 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 znaczy na, na, możesz go naprawiać, ale nie teraz. Ty tu. Która niefortunnie będzie wys-, wysunięte. Będzie przyjmować większą obra-, większość obrażeń na sobie. Dobra. Tu są bun-, w bunkrze. Tu są w bunkrze.
Nie mam całego Dnia.
Czyli jednak to siły powietrzne będą odgry odgrywają u mnie główną rolę, dobra.
Za mało minerałów.
Bo tu na minerały się kończą, jakbyście nie spojrzeli, więc nie możemy sobie pozwolić na taki marnisz.
Zgłaszam się.
Mm, dobra. To będzie tak. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dobra. Samolot kolejny. Nazbiera, niech się nazbierają minerały. Bo musimy co najmniej dwa czołgi kolejne, nie?
Diana oczekuje na rozkazy.
Numer trzy.
Nie mam całego dnia. Czego tam?
O.
No mów.
Przyjąłem.
Czego tam? No mów.
Formacja atakuje.
Porozdzielajmy ich. A ty tu. Dobra. Dobra. No to zacznijmy. Od... Zacznijmy od naprawy.
Czekam na rozkaz, sir!
A macie niewidzialność?
Śmiało, komandorze.
Macie niewidzialność, dobra.
Czego tam? Najwyższy czas. Zdecydowany krok. Powinno się udać.
Rozwalić to?
Nie mam całego dnia.
Dobra.
Czego tam? Zdecydowany krok.
Gotowy do jazdy!
W porządku.
Gotowy do jazdy!
Zgłaszam się. Wektor ustalony.
Tak, mają ust...
Czego tam?
Geni... Od razu używają ten...
Nie mam całego dnia.
Yy, od razu wykrywacza, nie? Gnoje, żebym się nie, nawet nie próbował przedrzeć. Dobra, nieważne. Marines! Oni będą próbowali nas, no, zaorać masą, ale my się nie damy. Marines! Goliaty! Jeszcze dwa Goliaty. Yy, Akademia. Większy zasięg.
Za mało minerałów.
Oczywiście nie starczyło mi zasobów. Hmm. Duch jeszcze nie. Ducha potem zrobimy. Dobra.
Nie mam całego dnia.
Zgłaszam się.
Macie wyłączone?
Śmiało, komandorze.
Dobra.
Zdecyduj się wreszcie. Najwyższy czas. W porządku. Czego tam?
Nie mam całego dnia.
Czekam. Wektor ustalony.
Nie mam całego dnia.
Zniszczcie tą bazę tutaj, bo nam strasznie tu przeszkadza.
Czego tam?
Za mało baza jest atakowana.
Dobra, obrona ta podstawowa spełnia swoją obronę, swoją rolę. Goliaty, num ekipa numer dwa. Rozwalcie to.
Twoje jednostki są atakowane.
Zdecydowany krok.
Dobra, dobra.
Najwyższy czas. Czego tam? Porządku.
Za mało energii.
Zdecydowany krok.
Rozwalcie ten i uciekajcie.
Zdecyduj się wreszcie.
Ojeju.
Ulepszenie opracowane.
Ruszajmy. Teraz wyjdziecie na północ.
Brawo!
Nasze stateczki są is- nie istnieją. Nasza flota gwiezdna nie istnieje.
Czego tam?
O, oczywiście mnie panowie nie zaskoczyliście i zrobiliście kurwa najgorszy myk jaki może być. Ojeju.
Zdecyduj się.